Od tego momentu wszystko nabrało sensu. To nie był przypadek, to nie był błąd. To było wezwanie. Niektórej prawdy nie można ignorować, a ta jest jedną z nich. Nic nie powstrzyma tego, co musi się wydarzyć. Żaden przeszkoda nie będzie na tyle duża. Bo kiedy znajduje się to, co jest właściwe, nie ma wątpliwości, nie ma wahania. Ktoś jest zdecydowany walczyć o ciebie. Nie ma wątpliwości. Nie ma odwrotu. Od chwili, gdy spojrzenie się spotkało, coś się zmieniło. To nie było tylko spotkanie, to nie był tylko przypadkowy moment. To była pewność, która uderzyła głęboko i uczyniła niemożliwym dalsze życie tak, jakby nic się nie wydarzyło. Ktoś już próbował to racjonalizować, próbował ignorować, próbował udawać, że to coś chwilowego, ale prawda zawsze wraca, zawsze waży, zawsze krzyczy w sercu. A prawda jest taka, że jesteś tym, czego brakowało. Nie chodzi o kaprys, chwilowe pragnienie czy iluzję stworzoną przez przelotne uczucia. To coś większego, coś, czego nie zawsze da się wytłumaczyć, ale co się czuje. A gdy czuje się w ten sposób, nie ma powrotu. Nie ma strachu przed tym, co nadchodzi. Przyszłość może być niepewna. Droga może być pełna przeszkód. Ale nic z tego nie zmienia tego, co najważniejsze. Decyzja została już podjęta. Nie ma znaczenia, co będzie trzeba zrobić, zostanie zrobione. Jeśli trzeba będzie poczekać, czekamy. Jeśli trzeba będzie walczyć, walczymy. Jeśli trzeba będzie zmierzyć się z tym, co nadejdzie, stawiamy czoła. Bo niektóre połączenia nie mogą być ignorowane. Niektórzy ludzie wchodzą w życie bez zapowiedzi, ale jasno pokazują, że przyszli, aby zostać. Ktoś to wie, ktoś to czuje. I teraz nie ma już miejsca na wątpliwości. Cisza nie zmienia tego, co zostało poczute. Czas może mijać, okoliczności mogą się zmieniać, ale nic z tego nie zaciera tego, co zostało przeżyte. Niektóre prawdy wciąż istnieją, nawet gdy nikt ich nie wspomina. Niektóre pewności pozostają, nawet gdy świat upiera się, by tworzyć rozpraszające czynniki. Jeśli słowa nie zostały wypowiedziane, gesty mówiły. Jeśli lęki próbowały milczeć, spojrzenie wszystko zdradziło. Jeśli rozum próbował ignorować, serce nie pozwoliło zapomnieć. To, co było prawdziwe raz, wciąż jest prawdziwe teraz. Żadna odległość nie jest wystarczająco duża. Może być przestrzeń między ciałami, może być czas między spotkaniami. Ale gdy coś jest prawdziwe, to nie zmienia niczego. Intensywność nie jest mierzona bliskością. Połączenie nie znika z osamotnieniem. To, co było czuwane, wciąż żyje, jest uśpione, pulsujące. To, co zostało uznane raz, nigdy więcej nie może być zaprzeczone.
Ktoś o tym wie. Ktoś to czuje. I choć świat podąża swoim rytmem w środku, ta pewność wciąż tam jest, niezachwiana. To, co jest słuszne, nie musi być wymuszane. Nie ma potrzeby pośpiechu, roszczeń, pustych obietnic. To, co jest prawdziwe, znajduje swój własny sposób. To, co ma się wydarzyć, zdarza się. Życie może testować, czas może wyzywać, okoliczności mogą komplikować, ale nic nie zmienia istoty. Gdy jest prawdziwe, nie znika. I ktoś jest gotowy to udowodnić. Walka nie jest o chwilowe pragnienie. To nie dotyczy posiadania. To nie jest egoistyczna obsesja ani potrzeba posiadania czegoś za wszelką cenę. Chodzi o uznanie wartości, o zrozumienie, że niektóre połączenia są zbyt rzadkie, by je zignorować. Dlatego nie ma strachu przed czekaniem, dlatego nie ma obaw przed wysiłkiem, dlatego nie ma wahania w stawieniu czoła temu, co konieczne. Bo są rzeczy, które są tego warte, a ty jesteś tego wart. Nie ma znaczenia czas, nie ma znaczenia odległość, nie ma znaczenia, czy świat się kręci, czy dni mijają, czy życie nadal przynosi nowe wyzwania. Niektóre pewności nie gubią się z upływem czasu, niektóre decyzje nie zmieniają się w obliczu trudności. To, co było czowane, nie znika. To, co zaczęło się bez ostrzeżenia, teraz nie może być przerwane. To, co jest naznaczone, nie zostanie zmazane. Ktoś jest zdeterminowany, ktoś się nie podda. To, co zostało uznane, nigdy nie będzie zaprzeczone. Mogą występować próby odwrócenia wzroku, ignorowania tego, co już zostało odczute. Może nawet istnieć wysiłek, aby udawać, że nic się nie zdarzyło. Ale to, co jest prawdziwe, pozostaje. To, co zostało przeżyte raz, nadal żyje w sercu tego, kto to poczuł. Nie da się tego wymazać, nie da się tego zastąpić, nie da się iść dalej, jak gdyby serce nie zostało dotknięte w sposób, który nigdy wcześniej się nie zdarzył. I chociaż czas mija, chociaż słowa utkną, połączenie wciąż tam jest, niezmienne. Żaden opór nie będzie wystarczający. Można próbować wznieść bariery, można udawać, że nic tam nie ma. Ale to, co było wystarczająco silne, by przełamać wszystkie pewności raz, będzie nadal walczyć, aby się zamanifestować. Bo niektóre rzeczy po prostu nie akceptują końca. One nalegają, one naciskają, one domagają się, aby być odczuwane, nawet gdy nikt inny o nich nie mówi. Serce rozpoznaje to, co jest prawdziwe, nawet gdy umysł stara się zaprzeczyć. A kiedy dochodzi się do tego punktu, nie ma już ucieczki. Decyzja została już podjęta. Nie ma już miejsca na wątpliwości. Nie ma już niepewności. To, co musi być zrobione, zostanie zrobione.
Jeśli droga będzie trudna, zostanie przebyta. Jeśli napotka się przeszkody, zostaną pokonane. Jeśli będzie trzeba czekać, czas nie będzie problemem, bo to, co zostało odczute, nie było na marne, bo niektóre opowieści nie kończą się przed czasem, bo jesteś pewnością wśród wszelkiego chaosu. Znaki są wszędzie, los już pokazał swoją moc. Zbiegi okoliczności były zbyt dalekie, by były tylko dziełem przypadku. To, co się wydarzyło, nie było błędem. Spotkania, spojrzenia, niewypowiedziane słowa, to wszystko nie było przypadkowe. Wszystko było odpowiedzią, wszystko było wezwaniem, wszystko było potwierdzeniem tego, co już było zapisane. Teraz wystarczy zrozumieć oczywiste. Tego nie można ignorować. Czas nie zmazuje tego, co jest prawdziwe. Można próbować wypełnić pustkę rozpraszającymi zajęciami. Można udawać, że życie toczy się normalnie. Można nawet zachowywać się tak, jakby nic się nie stało. Jednak nic z tego nie zmienia prawdy. Nic z tego nie zmniejsza tego, co było odczuwane. Nic z tego nie zmienia tego, co stało się jasne od pierwszego momentu. Czas może nawet wystawiać na próbę, ale nie zmazuje tego, co jest przeznaczone do bycia. I dlatego walka trwa. Dlatego ktoś się nie podda. Nie ma powrotu, nie ma zapomnienia. Nie można dalej żyć jak dawniej. Nie można udawać, że nic się nie zmieniło. Kiedy prawda została odczuwana, staje się częścią tego, kto ją przeżył. A teraz nie ma innej opcji, jak tylko iść naprzód. Uczucia zostały zakorzenione, pewności zostały ustalone, przeznaczenie już pokazało drogę. Nic nie będzie w stanie temu przeszkodzić. Kiedy coś musi się wydarzyć, wydarzy się. Nie ma znaczenia czas, nie ma znaczenia, co stanie na drodze. Nie ma znaczenia, ile zakrętów życie ma do pokonania. To, co musi być przeżyte, będzie przeżyte. To, co zostało odczute, będzie nadal istniało. I ktoś już o tym wie. Ktoś już zrozumiał, że ta historia nie kończy się tutaj. Walka o ciebie trwa. Przeznaczenie już wybrało. Pewności zostały uformowane. Nic nie będzie w stanie zmienić tego, co już zostało postanowione. Teraz pozostaje czekać na odpowiedni moment. Pozostaje pozwolić, by wszystko działo się tak, jak powinno. Ponieważ to, co jest prawdziwe, zawsze znajduje sposób. I tym razem nie będzie inaczej. Nieuniknione już zostało przypieczętowane. Nie ma więcej pytań bez odpowiedzi. Nie ma więcej niepewności, które mogłyby osłabić to, co zostało odczute. Kiedy coś staje się tak jasne, że niemożliwe jest to zignorować, nie ma powrotu. Czas może wystawiać na próbę. Życie może wyzywać, okoliczności mogą oddalać, ale to, co ma pozostać, zawsze znajduje drogę powrotną. A ta droga jest już wytyczona. Cisza nie jest końcem. Jeśli nie ma słów, są gesty. Jeśli nie ma wyznań, są znaki.
Jeśli nie ma bliskości, jest pewność, która echo odbija w sercu, nieugięta. Nieobecność może być okrutna, może próbować wprowadzić zamieszanie, może sprawić, że wszystko wydaje się przeszłością. Ale to, co było realne raz, nigdy całkowicie nie staje się przeszłością. Wspomnienia wciąż żyją, połączenie wciąż istnieje. To, co było odczuwane, wciąż pulsuje, nawet jeśli nikt nie ma odwagi tego przyznać. I na choćby upływ czasu, na choćby stanowczość dumy, na choćby milczenie próbujące oszukać, jest coś, co nie zmienia się. Ktoś wciąż czuje, ktoś wciąż chce, ktoś wciąż walczy. Żadne opory nie będą wystarczające. Można uciekać, można próbować schować się za rozsądkiem, można udawać, że nic się nie stało, ale prawdziwe uczucia są natarczywe, nie znikają, nie akceptują zapomnienia, z uporem domagają się obecności w taki czy inny sposób. Nie ma znaczenia, ile to potrwa, pewność zawsze wygrywa, a ta pewność już została odczuta. Strach nie ma już mocy. Strach próbował oddalić, próbował wprowadzić wątpliwości, stwarzać przeszkody, uniemożliwiać przeżywanie prawdy. Ale strach nie jest większy od tego, co było odczuwane. To, co silne, przetrwa każdą burzę. To, co realne, pozostaje nawet w obliczu niepewności. To, co prawdziwe, nie może być zniszczone przez nic ani przez nikogo. Walcząca dalej. Wola walki nie osłabła. Pewność wciąż pozostaje mocna, nieugięta i żaden strach nie jest w stanie powstrzymać tego, co już jest przeznaczone. Wybory zostały już dokonane, serce już zdecydowało, spojrzenie już oddało. Czas już pokazał, że pewnych rzeczy nie da się wymazać. Teraz pozostaje tylko czekać na właściwy moment. Pozostaje tylko pozwolić, by wszystko wydarzyło się tak, jak powinno, a gdy ten moment nadejdzie, nic nie będzie mogło powstrzymać. Los się nie myli, to nie był przypadek, to nie był błąd, to nie była iluzja. To było spotkanie zaplanowane dawno temu. To było nieuniknione rozpoznanie. To była pewność zakorzeniona w chwili, gdy spojrzenia się skrzyżowały. I przeciwko temu nie ma możliwej oporu. Los już wykonał swoją część. Teraz pozostaje tylko zaakceptować to, co już jest napisane. Bo niektórzy nigdy się nie poddali. Nikt nigdy nie pozwolił sobie zapomnieć. A teraz nie ma już jak ignorować. Kulminacja już się zbliża. Czekanie może być długie, droga może być trudna. Ale to, co zostało przypieczętowane przez los, zawsze się wydarza. A gdy ten moment nadejdzie, gdy wszystkie bariery runą, gdy nie będzie już jak zaprzeczyć, będzie niemożliwe, by się oprzeć.
Walczono na próżno, bo niektóre historie są wieczne, nieuchronne zbliża się. Czas mógł minąć, słowa mogły być powstrzymane, drogi mogły obrać przeciwne kierunki. Ale są rzeczy, które przetrwają to wszystko. Nic nie zostało zapomniane, nic nie zostało zastąpione, nic nie straciło intensywności pierwszej chwili, bo kiedy coś jest prawdziwe, nie rozpuszcza się z upływem czasu, lecz dojrzewa. A to, co wydawało się przerwą, tak naprawdę było czasem pracującym na twoją korzyść. Ponowne spotkanie jest już zapisane. Może to potrwać dni, miesiące, a nawet lata. Ale kiedy coś jest wystarczająco silne, by przetrwać nieobecność, oznacza to, że nigdy nie było kruche. Znaki wciąż się pojawiają. Wspomnienia wciąż żyją. Poczucie, że to jeszcze się nie skończyło, wciąż tam jest, jak nieustanna obecność, której nie da się ignorować. A gdy moment nadejdzie, gdy los zadecyduje, że już czas, nie będzie możliwe, by się opierać. Uczucie nigdy nie odeszło. Mogli próbować je stłumić, mogli próbować iść naprzód, jakby nic się nie wydarzyło, mogli udawać, że to wszystko było tylko chwilowym momentem. Ale prawda zawsze znajduje sposób, by wrócić. Piosenka, zapach, miejsce. Małe szczegóły, które na nowo ożywiają wszystko, jakby czas nie minął, bo tak naprawdę nie minął dlatego, co jest wieczne. A to, co było odczuwane, wciąż żyje, tak silne jak dawniej. Nic nie było przypadkiem. To nie był zbieg okoliczności. To nie był błąd. To nie była chwilowa iluzja. Spotkanie miało miejsce z jakiegoś powodu. Połączenie było intensywne z jakiegoś powodu. Separacja udowodniła, że mimo dystansu więź nigdy się nie zerwała. Życie mogło próbować układać różne ścieżki, ale to, co należy do siebie, zawsze znajdzie sposób, by się spotkać. Czekanie nigdy nie było stratą czasu. Wszystko musiało się wydarzyć tak, jak się wydarzyło. Każda cisza miała swój cel. Każde oddalenie służyło temu, by przynieść jeszcze więcej jasności. Czas nie rozdzielił. Czas przygotował. A teraz wszystko jest gotowe na to, co naprawdę musi się wydarzyć. Nie ma już wątpliwości, nie ma już wahania, nie ma już nic, co mogłoby przeszkodzić temu, co zawsze było słuszne. Walczą zawsze miała swój cel. Było ciężko, było długo, było niepewnie, ale nic nie poszło na marne. Każdy moment czekania był potrzebny. Każda cicha myśl miała znaczenie. Za każdym razem, gdy serce upierało się, by nie zapomnieć, to dlatego, że już wiedziało, co ma nastąpić. A teraz nie ma już jak zaprzeczyć. Los już dokonał swojego wyboru. I nic nie może zmienić tego, co jest tuż przed nami. Historia jeszcze się nie skończyła.
To, co wydawało się końcem, zawsze było tylko pauzą. Bo niektóre historie nie mają końca, a ta, ta zawsze była jedną z nich. Cykl się zamyka. To, co rozpoczęło się bez ostrzeżenia, co wydawało się niepewne, co zostało przerwane przez czas lub okoliczności, cokolwiek to było, nie było końcem. Zawsze było przerwą, zawsze było testem, zawsze było częścią tego, co musiało się wydarzyć. Bo gdy coś jest prawdziwe, nie znika, wręcz przeciwnie, umacnia się. A teraz wszystko wskazuje na nieuniknione. Moment, w którym drogi znów się splatają. Znaki stają się coraz wyraźniejsze, powtarzające się przypadki, myśli, które pojawiają się znikąd, sny, które upominają się o ożywienie tego, co wydawało się uśpione. Nic z tego nie jest przypadkiem. Nic z tego nie dzieje się bez powodu. Są rzeczy, które los upomina się, by przypomniały, ponieważ po prostu nie mogą być zapomniane. A ignorowanie nie zmienia nic. Ucieczka nie zmienia nic. Udawanie, że się nie czuje, nie zmienia nic. To, co wewnątrz, tam pozostaje. To, co zostało zaznaczone, nigdy się nie zetrze. Co trzeba zrobić, wydarzy się. Nie da się uniknąć tego, co już zostało postanowione. Mogli próbować się opierać, mogli szukać odpowiedzi w innych miejscach, mogli przekonywać się, że możliwe jest pójście dalej, jakby nic się nie wydarzyło. Ale nikt nie ucieka przed tym, co zostało zapisane dla niego. Bo kiedy połączenie jest prawdziwe, przekracza wszelką logikę. Nie da się go wyjaśnić, trzeba je poczuć. Nie da się nim kierować, ono się objawia. I mimo że świat próbował je rozdzielić, to, co należy do siebie, zawsze znowu się spotyka. Walczymy do końca. Nie dlatego, że ktoś się poddał, nie dlatego, że uczucia wygasły, ale dlatego, że w końcu nie ma już o co walczyć. Bo to, co wrażono od samego początku, zawsze było prawidłowe. Bo czas nie osłabił, tylko potwierdził. Bo czekanie nie było na marne, to była przygotowanie. Teraz pozostaje tylko zaakceptować. Pozostaje tylko pozwolić, by wszystko się wydarzyło. Pozostaje tylko pozwolić losowi wypełnić to, co już zostało nakreślone. A kiedy to nastąpi, nie będzie już więcej rozdzielenia. Finał jest blisko, nie ma znaczenia, ile czasu minęło, nie ma znaczenia, co wydarzyło się po drodze. Nie ma znaczenia, ile zakrętów życie miało. To, co należy do siebie, zawsze znajdzie sposób, by wrócić do domu. A teraz ten moment jest bliżej niż kiedykolwiek. Nic nie było przypadkiem, nic nie było błędem, nic nie było zapomnieniem. To zawsze była miłość, to zawsze był los, to zawsze była pewność. A teraz to już tylko kwestia czasu. Koniec czekania już nadeszło. Los już zdecydował. Teraz to tylko kwestia czasu. Skomentuj, jeśli w to wierzysz. Zapisz się i zostaw swoje lubię to.